Widzę tu podsunął, mogę przeczytać?
Proszę bardzo.
Kolega Lisek, pozdrawiam. Przeczytam. Kurwa, stary już jestem, słaby wzrok, mam, muszę sobie powiększyć. Zapytać, czy jest...
Wy- to jest dla ciebie informacja, wykorzystaj to. Jak jesteś krótkowzroczny, to wiesz.
Z dalek...
No wiesz, w walce, w, w klatce nie będziemy daleko się od siebie.
Nie. Powiem ci tak, to nie będzie M M A, więc będę widział dobrze.
<laughs>
No, to nie ten, więc w klatce nie będziemy daleko od siebie, tak więc sądzę, że nawet przy yy, średnica tej klatki będzie taka, jak teraz między, między sobą jesteśmy.
Dobra, czytam pytanie. Zapytaj, czy jest teraz naćpany, bo ma niewyraźne oczy i szczęka mu lata.
<laughs> Jaki niewyraźny, no, no, nie, nie jestem naćpany, no, absolutnie.
Więc pytam. Nie jest.
Okej. Kolejne pytanie od ciebie w takim...
Żuję, żuję, żuję gumę. Jak chcecie, mogę, mogę ją wypluć też, kurde, nie będę ten, żeby nie, nie latało.
Mhm. Alan, czy, czy, to, to tak w międzyczasie zadam pytanie, czy ciebie troszkę właśnie nie irytuje, że to jest już któryś raz, kiedy właśnie ten temat...
Znaczy wiesz, no, mogłem sobie, mogłem sobie burzyć.
Dlaczego, dlaczego te tematy się pojawiają? Ty jesteś...
Ja jestem, ja jestem, no, jestem nadpobudliwy, szybko mówię, e, nieraz jest...
No i ty też jesteś imprezowiczem, prawda? I to za tobą trochę też jakby...
No tak, no wiesz, jest, ale wiem, kiedy mogę sobie poimprezować, a wiem, kiedy nie mogę, tak? Więc ja sobie poimprezowałem, ja sobie poim-, bo oczywiście poimprezowałem po ostatniej walce. Eee, nie będę tego ukrywał, bo już głową gdzieś tam byłem w, na wakacjach tak samo. Wróciłem dopiero chyba w, tutaj do, do, do Warszawy w środę. E, oczywiście tam spędziłem troszkę też czasu, mówię, ze znajomymi. E, a tak więc mówię, no ja, ja wiadomo też, z jakiego ludzi mnie znają, bo znają mnie z Warsaw Shore, ale wtedy kiedy trzeba, no to biorę się za, na tren-, za treningi, mocno, mocno trenuję, a wtedy kiedy trzeba, no to sobie pójdę sobie na balety. Tak samo po, po gali robimy e, after w, w Galaktyce Wysokiej. Serdecznie pozdrawiam Manie, Mańka. E, Maniek za te piętnaście baniek, widzimy się w sobotę po, po walce zaraz, tak więc... <laughs>
Rymuje się Maniek z Baniek, więc to na pewno prawda.
No, tak więc ga-, Galaktyka Wysoka, te osoby, które będą chciały zbić pionę, do zobaczenia w Galaktyce Wysokiej już czwartego po walce. Zawijam mandżur i, i lecimy do Galaktyki Wysokiej.
Okej, kolejne.